Witam Państwa serdecznie po przerwie kawowej. Zapraszam do zajmowania miejsc i przejdziemy do kolejnej części, którą, tak jak mówiłem, rozpocznie pan Marek Bernaciak, który do nas dotarł z A M B Technic. Pan Marek Bernaciak jest członkiem Warszawskiego Towarzystwa Biznesowego. Zapraszam serdecznie na mównicę. Brawa.
Szanowni Państwo posłowie, drodzy przedsiębiorcy, Szanowni Państwo, dziękuję panu posłowi, że znalazłem się w gronie dzisiejszych prelegentów i możemy wspólnie pochylić się nad tym ważnym tematem. Rozmawiając o jakiejkolwiek sprawie, można wybrać dwie drogi. Jedną jest pożądanie za tematem niejako bezpośrednio, próbując zabrać głos doraźnie, wypowiadając swoją opinię lub dając pozór rozwiązania. Robią tak ludzie błyskotliwi, o erudycji i elokwencji wystarczającej do tego, by odnieść się do każdego poruszonego zagadnienia. Druga droga polega na próbie zrozumienia zagadnienia, czyli przede wszystkim na określeniu rządzących nim związków przyczynowo-skutkowych. Ta droga prowadzi czasem do odkrycia przyczyn istniejących problemów, co w konsekwencji pozwala je realnie rozwiązać. Jako inżynier i przedsiębiorca, a także badacz ekonomiczny, zdecydowanie preferuję tę właśnie drugą drogę. Omawianie skutków i ubolewanie nad rozlanym mlekiem to robota dla polityków. Inżynierom i przedsiębiorcom klienci płacą za to, że coś, co nie działało, zaczyna działać. Analiza przyczyn jest podstawą postawienia dobrej diagnozy w każdej dziedzinie. Dotyczy to techniki, fizyki, jak i zarządzania czy ekonomii. Dotyczy więc również podatków. Omawiając zagadnienie podatków w ogóle, a podatków dochodowych w szczególności, zapytajmy przede wszystkim, z czego wynika legitymacja do pobierania podatków. Jaka jest ta główna przyczyna tego, że podatki w ogóle płacimy? Wydaje się, że są przynajmniej dwa podejścia do tego zagadnienia i najciekawsze jest to, że stoją one wobec siebie w jaskrawej sprzeczności. Jedno rozumowanie jest następujące, na górze rysunku. Rząd ma prawo pobierać podatki, bo służy ludziom i musi się z czegoś finansować. Takie rozumowanie bierze się z założenia, że rząd odgrywa rolę służebną wobec reszty społeczeństwa. Jeśli rząd pełni rolę służebną wobec obywateli, to podatki są konieczną daniną i umożliwiającą mu wypełnienie swojego zadania.
W myśl drugiego rozumowania rząd ma prawo pobierać podatki, bo ma po prostu monopol na przemoc i może ustanawiać takie prawa, jakie chce, bo i tak nikt nie może mu się przeciwstawić. U źródeł tego rozumowania stoi założenie, że rząd z definicji to po prostu monopol na przemoc. Dla uprzywilejowanej grupy ludzi oczywiście, czyli tak dla normalnych ludzi, dla onych. W takich wypadku podatki są jedynie zalegalizowanym rabunkiem, konfiskatą zrealizowaną przez uprzywilejowaną grupę stanowiącą takie prawo, jakie ma ochotę ustanowić. Pierwsze z założeń pochodzi z nauki społecznej Kościoła katolickiego. Rząd czy państwo odgrywa rolę służebną zgodnie z zasadą subsydiarności, zwłaszcza w obszarze gospodarczym. Na tej zasadzie jako sługa potrzebuje środków do wykonywania swojej misji. W takiej sytuacji państwo pobierające podatki korzysta z ochrony moralnej, gdyż siódme przykazanie nakazuje płacenie sprawiedliwych podatków. Ich unikanie katechizm Kościoła katolickiego klasyfikuje jako grzech kradzieży. Drugie z założeń daje jednak asumpt do zupełnie przeciwnych wniosków. Jeśli państwo to tylko monopol na władzę, blisko jest już konkluzji, że państwo jest tylko uprzywilejowaną bandą zbójców. Jedynym źródłem legitymacji dla przemocy państwa jest w takim przypadku możliwość, że ustanawiane przez nie prawa kierują się sprawiedliwością. A bardzo łatwo wykazać, że państwa współczesne, nie wyłączając państwa polskiego, mówiąc o społecznej sprawiedliwości, ze zwykłą sprawiedliwością nie mają wiele wspólnego. Szokuje państwa takie postawienie sprawy? Proszę zwrócić uwagę, że tę linię rozumowania prowadzę za świętym Augustynem, cytowanym zresztą przez papieża Benedykta szesnastego w niemieckim parlamencie. Jak rozwiązać tę sprzeczność, ten konflikt, czy jak nazywa go teoria ograniczeń, znikającą chmurę? Logika od czasów Arystotelesa mówi, że sprzeczności nie istnieją. W przypadku napotkania sprzeczności wystarczy zbadać stojące za nimi przesłanki. Po zbadaniu jedna z przesłanek okaże się nieprawdziwa. Narracje rządzących, zwłaszcza deklaracje zwolenników demokratycznych socjalizmów europejskich, sugerują, że chodzi im o służebną rolę państwa. Słyszymy codziennie wiele razy, że państwa pobierają podatki dla naszego dobra. Czasem słyszymy nawet absurdalne twierdzenia, że państwo jest wręcz twórcą bogactwa właśnie przez pobieranie podatków i wydawanie zezwoleń.
Przypomnijmy jednak starą rzymską zasadę non credit, non concedit venire contra factum proprium, co się wykłada, nie można pozwalać sobie na działanie sprzeczne z własnymi czynami. Oznacza to tyle, że czyny mają pierwszeństwo przed słowami i że czyny zaprzeczające deklaracjom mają większą siłę dowodową niż słowa. Dotyczy to każdego człowieka, a więc także polityków. Zresztą niech państwo się próbują bronić w sądzie po akcie zabójstwa oświadczeniem, że jesteście pacyfistami. Wspomniana zasada oraz zdrowy rozsądek każą nam więc wyżej czynić czyny niż słowa. Dochodzimy w takim razie do wniosku, że rządzący, pobierając podatki, zaprzeczają swoim de- deklaracjom opieki i wsparcia dla obywateli. W rzeczywistości kierują się jedynie przyznanym sobie samym monopolem na przemoc. Uważają więc, że mogą zwyczajnie konfiskować nasze zarobki, ustanawiają więc niesprawiedliwe prawa, sankcjonując rabunek i konfiskaty. Zamiast konkretnych działań ochraniających własność prywatną obywateli stosują jedynie narrację służby, którą dziś wiele osób rozszyfrowało, odmawiając na przykład uczestnictwa w wyborach. Podatek dochodowy jest jak każdy podatek konfiskatą, bo nawet uczciwi podatnicy nie płaciliby go, gdyby nie kary i sankcje za unikanie płacenia podatków. Jeśli jest jednak, jest jednak konfiskatą szczególną. Jego obecność w systemie podatkowym jest jednoznacznym oświadczeniem, że rządzący uznają cały zarobek każdego poddanego za swoją własność. Proszę zauważyć, że publiczne dyskusje na temat podatku dochodowego toczone są wyłącznie w zakresie jego wysokości. Nigdy na temat jego zniesienia. Ta obserwacja jest według mnie gwoździem do trumny dla obrońców podatku dochodowego. Bo przecież nawet uczeń szkoły podstawowej zrozumie, że dyskusja o, o wysokości podatku łatwo może zostać odwrócona jako proste zadanie z arytmetyki. Ile zarobionych pieniędzy zostawimy ludziom w ich kieszeniach? Jeden z francuskich, współczesnych, europejskich kandydatów na prezydenta dopiero co żądał stuprocentowego podatku dochodowego. Niby tylko dla bogatych, niby tylko od pewnego progu. Niby kierował się sprawiedliwością społeczną. Ale to wszystko nie ma znaczenia. Logika jest bezlitosna i wskazuje, że on tylko, być może niechcący, ujawnił nieoficjalną wersję polityków. Wszystkie zarabiane przez poddanych pieniądze są przez nich uważane za własność polityków. Dlatego właśnie należy zakończyć tę hucpę i zlikwidować wszystkie podatki dochodowe co do zasady. I nie tylko te nazywane oficjalnie podatkiem dochodowym. Podatkami dochodowymi są też daniny nazywane dla niepoznaki składkami czy potrąceniami.
Każda przymusowa opłata pobierana jako procent od dochodu jest podatkiem dochodowym, zgodnie ze starym amerykańskim powiedzeniem, że jeśli coś wygląda jak kaczka, kwacze jak kaczka, pływa jak kaczka, to jest kaczką. Bez względu na to, jak to coś nazwiemy. W tej debacie rozmawiamy o likwidacji danin nazywanych podatkiem dochodowym. Ale warto przypomnieć, że podatek dochodowy od osób prywatnych nie jest de facto podatkiem dochodowym, a przychodowym. Bo gdyby był naprawdę podatkiem dochodowym, to każdy podatnik miałby prawo do odliczenia kosztów działalności. Mieszkania, szkoły, pieluch, jedzenia i wielu innych. Dokładnie tak, jak to może zrobić każda firma. Bo hodowca psów. Jak pisze Bertrand de Jouvenel, to taki francuski socjalista, który powinien być przecież autorytetem dla europejskich przywódców, może odliczyć koszt karmy i weterynarza od podatku dochodowego. A hodowca podatników, czyli ojciec rodziny, nie ma takiego prawa. Proszę wybaczyć brutalność takiego sformułowania, ale rzecz jest brutalna, bo chodzi o pieniądze rodzin, także rodzin polskich, a więc o ich byt i przyszłość. Dlaczego podatki w ogóle, a podatki dochodowe w szczególności są szkodliwe dla polskich rodzin? Bo większość firm, które płacą podatki dochodowe, to właśnie małe firmy rodzinne, tak zwane misie. Czyli logiczną konsekwencją dalszego rozumowania i szukania przyczyn jest to, że oto polski rząd grabi polskie rodziny z, należnym i, z należnych im wytworzonych przez nie zasobów. A dlaczego te zasoby są takie ważne? Bo kapitalizacja, czyli oszczędności, a nie konsumpcja na kredyt, są źródłem bogactwa rodzin i obywateli. Zadłużenie nigdy nie było i nie będzie źródłem prawdziwego bogactwa. A każdy kryzys bankowy potwierdza tylko bezwzględnie tę prawdę, weryfikując inwestycje dokonane właśnie na kredyt. Podatki dochodowe są nieefektywne również pod względem kosztów ich poboru. Wpływy z nich są niskie, a jednocześnie większość urzędników podatkowych zajmuje się właśnie poborem i kontrolowaniem podatków dochodowych. Każdy przedsiębiorca, mając tak nieefektywny zakład, zastanowiłby się nad przesunięciem ludzi do bardziej produktywnej pracy. Jak mówi wielu rozsądnych ekonomistów, podatek dochodowy jest głównie narzędziem inwigilacji, autodenuncjacji. Czym innym jest zgłaszanie rocznego P I T trzydzieści siedem czy innych dokumentów, które urząd, nazywany dla niepoznaki skarbowym, może zakwestionować. Za to politycy mogą dawać różne ulgi, odliczenia i dotacje, mające osłodzić wrażenie, że podatek dochodowy jest aspołeczną patologią państwa opresyjnego.
Tymczasem przepisy o podatku dochodowym produkują przestępców, według stalinowskiej zasady: daj mi człowieka, a ja znajdę na niego przepis. Wolność gospodarcza, wolność obywatelska wiąże się ściśle z własnością. Prawo własności jest podstawą porządku społecznego od sześciu tysięcy lat, co najmniej. I to, że od około stu lat jest przez ustanowienie podatku dochodowego praktycznie zniesione, niewiele zmienia. Bo systemy obalające prawo własności wprost upadły, a te, które je podważają w sposób delikatny, właśnie na naszych oczach bankrutują. Widać to na przykładzie Unii Europejskiej. Unia ze swoim wzrostem na poziomie jeden procent nie pokonuje nawet inflacji powodowanej przez emisję pieniądza. Do rozwoju gospodarczego potrzebne są oszczędności. Jak już wspomniałem, to z nich bierze się bogactwo i dobrostan państwa rozumianego przez organizację wolnych, jako organizacja wolnych obywateli, a nie jako motłoch podbity przez uprzywilejowane warstwy. Doprawdy można powtórzyć za jednym z posłów. Polecam poczytać Ludwiga von Misesa. Wiedza o tym, skąd bierze się bogactwo, jest niezbędna, by rządzący mogli stanowić sprawiedliwe prawo, również podatkowe. A sprawiedliwe prawo podatkowe nie pozwala na to, by karać pracowitych i zdolnych podatkiem dochodowym. Aby to Państwu dobitnie uświadomić, skorzystam z przykładu innego autora. Przypuśćmy, że chcemy wyrównać atrakcyjność seksualną. Zgodzimy się wszak, że niektóre osoby są uprzywilejowane, będąc piękniejsze i bardziej atrakcyjne seksualnie niż inne. Mało jest chyba osób, które za sprawiedliwe uznałyby prawo nakazujące bardziej atrakcyjnym osobom obowiązkowe świadczenia seksualne na rzecz osób mniej atrakcyjnych. A właśnie dokładnie tak samo niesprawiedliwe jest prawo wprowadzające podatek dochodowy, zwłaszcza dla osób prywatnych. Wiele osób zna przykład wyliczeń, że współczesny rząd konfiskuje swojemu wolnemu obywatelowi większą część zarobków niż kiedyś okrutny pan zabierał chłopu pańszczyźnianemu. A przecież to właśnie straszenie pańszczyzną jest jednym z głównych wątków propagandy państwowej promującej współczesną sprawiedliwość podatkową. Opodatkowanie pracy jest dzisiaj największym nieszczęściem na rynku pracy w Polsce. To główna przyczyna wyjazdów młodych Polaków za granicę i główna przyczyna niezadowolenia tych, którzy w Polsce jeszcze pozostają. Jeśli coś opodatkowujemy, to tego czegoś będzie po prostu mniej. Jeśli opodatkowujemy dochód z pracy, mamy mniejsze dochody i mniej pracy. Nawet nielegalny rynek pracy nie zrównoważy strat spowodowanych jej restrykcyjnym opodatkowaniem. Wszystkie podatki są złe, ale podatki dochodowe są gorsze niż inne, bo deprecjonują pracę, odbierają motywację, uniemożliwiają zakładanie rodziny i jej bogacenie się. Uderzają głównie w ludzi młodych, którzy jeszcze nie mają doświadczenia, a chcieliby zarabiać dużo. Młodych, którzy chcą mieć mieszkanie, założyć rodzinę, mieć dzieci i ustabilizować swoją sytuację materialną. Nic więc dziwnego, że właśnie młodzi ludzie z Polski wyjeżdżają. Może jestem niepoprawny politycznie, Poprawność polityczna jest jednak drogą donikąd. Dla mnie Polska to nie jest tylko jakiś obszar na mapie. Polska to ludzie i tę Polskę trzeba szybko bronić przed wyniszczeniem demograficznym. My, czy chcemy, by Polacy naprawdę zaczęli wracać z zagranicy? Czy chcemy, żeby zaczęli zakładać w Polsce własne firmy? Czy przekonałem Państwa, że aby tak się stało, konieczna jest likwidacja podatków dochodowych? Dziękuję.